Raz w roku.
Ojej! I raz! Oj, miś ma przecież urodziny, a ja zapomniałam. Prezent. Skąd tu wziąć prezent? <laughs> Najserdeczniejsze życzenia, misiu! Ah. Mniam, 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 mniam. Ja też niedługo mam urodziny, więc nie zapomnij. A o prezentach nie zapomnisz? A jak zapomnisz, nie szkodzi. Ja przypomnę.
Zostało sto osiemdziesiąt dni.
Misiu, ale moich urodzin to nie prześpisz. O, obudził się. Widzę, że pamiętasz o moich urodzinach. A to lista prezentów. Wszystko to, co chcesz mi podarować. Pamiętaj, pamiętaj i nie zapomnij.
Lista. Prezenty dla Maszy. Kwiatuszek maleńki, koteczek puszysty, żółwik diamentowy, skrzynia na skarby.
Tak się jakoś dziwnie składa, zwykłe dni są cały czas.
Zostało sto dni.
Zaś urodzin dzień przypada, w całym roku tylko raz. I nie możesz się doczekać, żeby wreszcie móc zaśpiewać. Sto lat niechaj żyję ja, sto lat niechaj żyję ja. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, sto lat niechaj żyję ja.
A tak rzadko dzień ten bywa, niechaj to nie dziwi cię, żeby wszyscy przyjaciele przygotować mogli się, by prezenty ci kupili, śpiew chóralny przećwiczyli. Wszyscy pamiętają? Nikt o niczym nie zapomniał? Jutro! Jutro są moje urodziny! Zaraz przyjdą z życzeniami, zaraz mi dadzą prezenty. A wszyscy gdzie? No, przecież nie mogli zapomnieć. A, na pewno wszyscy są u misia i tam czekają. Oto jestem. Czyżby jednak zapomnieli? Chłopaki, nie zapomnieliście o czymś? No jak to tak można zapomnieć? Jak to możliwe? I tu nikt nie pamiętał. Oj! Oj, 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 oj! Aj! Oj! O! O! Oj! Oj! Ale mam urodziny! Sto lat niech żyje ja! Sto lat niech żyje ja! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat! Sto lat niech żyje ja! A najfajniej to by było mieć przyjaciół całą noc. Urodziny obchodziłoby się wtedy w każdą noc. W kółko by się świętowało, z przyjaciółmi tak śpiewało. Sto lat nie zapomnieliście! Sto lat niechaj żyjesz ty, sto lat moi przyjaciele, sto lat niechaj żyją mi. Sto lat niechaj żyję ja, sto lat niechaj żyjesz ty, sto lat moi przyjaciele, sto lat niechaj żyją mi. Sto lat moi przyjaciele, sto lat niechaj żyją mi.
Boże chroń królową.
A kto nas zaszczycił swoim przybyciem? Czy ty... No nie, ty jesteś królem? Serio? Och, na niebiosa! Nie przywitaliśmy cię tak, jak powinniśmy! Król nie powinien tak sobie po prostu przyjeżdżać bez zapowiedzi! Wasza wysokość, no już proszę, proszę przyjechać do nas jeszcze raz! Ale to nasz miś! Zaprowadzę króla w jego skromne progi! Zgaduję, że król nie powinien tak sobie po prostu chodzić. Król nie powinien schylać się do truskawek. Król nie powinien tak robić. Nie, w żadnym razie. Król nie powinien naprawiać samochodów. Król nie powinien, no mówię, król nie powinien tego robić. O, o, król nie powinien przytulać się z misiami. Król nie powinien zmywać brudnych naczyń. Król nie powinien także sprzątać bałaganu. No przecież mówię królowi. Hmm, o, co król sobie myśli? Czy łowienie ryb wśród komarów to naprawdę odpowiednia rozrywka dla króla? Na wakacjach król Leon trzeci pod moją nieobecność tymczasowo przekazuje koronę królowej Mariannie sto pierwszej? To dla mnie ja królową? Nie mam czasu! Moje królestwo na mnie liczy! Rany!
Jego wysokość nazwał mnie ulubioną królową! Królowa nie powinna chodzić pieszo. Zróbcie mi królowóz. Chcę mieć królowóz. Ty śmiesz podnosić łapę? A, a zatem pochwalam twoją służbę. <laughs> Do pałacu! Hmm, królowa nie powinna mieć małego domu. Hej, wy tam! Zbudujcie mi wielki pałac! A, proszę, potraficie, jak się was zmusi. Dobrze, a teraz przygotujcie dla mnie ucztę. A wy zbudujecie ogrody, ptaszarnie i fontanny. Sprawdzę, czy wszystko spełnia królewskie standardy. O, <laughs> podoba mi się to! <laughs> Królewska sprawa! <laughs> Ci moi poddani też są całkiem w porządku. O! I to do mnie pasuje! <laughs> No proszę, to mi się podoba. Arcydzieło! Jak królowej jest dobrze, to jej poddanym też. Och, jestem tak wysoce królewska, tak wspaniałościowo cesarska i gotowa na królewską ucztę. Hej! Co wy wyprawiacie? Hejże! To rozkaz królowej! Królowej trzeba słuchać!
O, o, mamusinku! Boję się! Rany! Wy sobie tu jecie spokojnie kolację, a mnie właśnie zdetronizowano! Jak śmiesz kazać swojej królowej być cicho? O! Prawdziwa królowa nie powinna stać w kącie! O, coś się ze mną stało. Władza uderzyła mi do głowy. Tak nie powinno być, nie, nie. Stojąc w kącie zdałam sobie sprawę z tego, że władca nie powinien zrażać do siebie poddanych.
Witaj, misiu. Za chwilę będę puszczała bańki. Chcesz popatrzeć? O, hej, zajączku, misia nie ma w domu? Zajączku! A ty co, teraz tu mieszkasz? W takim razie masz szczęście. Pokażę ci, jak puszczają bańki prawdziwi mistrzowie. A teraz będzie bańka gigant!
Bańka gigant numer dwa! Zajączku, poczekaj! Tamta się jednak nie liczyła. Podejście numer trzy. Zajączku, nie odfruwaj! Pobawmy się jeszcze trochę! Misiu, woda z mydłem się skończyła. A, zajączek? Miał już dość zabawy i odleciał. Tak, tak. <laughs> Misiu, z tego na pewno wyjdzie prawdziwy gigant? Wysoko i wyżej i wyżej. Polećmy w tej bańce do chmur. Tak, tak, tak. A gdzie mogły podziać się kreskówki? Hmm, zacznijmy dochodzenie. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć. Na kreskówki mam dziś chęć. Kliknę na mikrofon wnet. Powiem Masza i Niedźwiedź. Och, jakie to proste! A teraz ty spróbuj!